Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnej prezentacji. Tym razem prezentacja troszeczkę nietypowa, bo mamy przed sobą małego brudaska. Oczywiście żartem mówiąc, jest to Kawasaki Versys 1000 2017 rok pierwszej rejestracji. Co takiego wyjątkowego jest w tym motocyklu, zaraz opowiem. A prezentacja będzie trochę nietypowa, ponieważ motocykl jest nieumyty. To dlaczego Wam go pokazuję? O tym wszystkim zaraz powiem. Ja nazywam się Tomasz Rezmer i prawie 20 lat zawodowo zajmuję się motocyklami. Zacznijmy oglądać maszynę. Zaczynamy od serduszka. Słuchajcie, jest tutaj silnik, który ma trochę ponad litr pojemności, 100 kilkanaście koni, różne mapy zapłonu, kontrolę trakcji. No po prostu super sprzęt, no co tutaj mówić. Kultura pracy jest genialna tych motocykli. Jedyne, o czym musicie pamiętać, że w Versysie jest troszeczkę słyszalne sprzęgło. Jak wciskamy, puszczamy, jest nieduża, ale wyraźna różnica. Nie znaczy to, że jest cokolwiek uszkodzone, czy ten motocykl ma przejechane, nie wiem, 20 tysięcy czy 120. Zawsze tak będzie, po prostu ten typ tak ma. W niektórych motocyklach sprzęgło jest prawie niesłyszalne, w innych jest słyszalne bardzo mocno, w Versysie jest słyszalne delikatnie i tak właśnie ma być. Poza tym co, ja tym motocyklem jeździłem, co prawda mam dzisiaj 0 stopni, więc jazda była taka, no powiem tak, dobrze, że motor ma kontrolę trakcji, bo silnik jest bardzo mocny i ta kontrola trakcji na szczęście zadziałała. No, mniejsza z tym, nie będę już się wgłębiać w szczegóły. W każdym bądź razie, no nie ma dzisiaj pogody, żeby jeździć z dużymi <laughs> prędkościami albo testować przyspieszenia, ale jeździ się tym motocyklem super, on się prowadzi bardzo lekko, nie wiem, biegi, wszystkie te właśnie mechanizmy ABS, kontrolę trakcji, to wszystko działa wzorowo. Co no, przegazuję go tu lekko, chociaż oryginalny wydeszek, więc... Ale słyszycie? Ale się wkręca, co? A jest, kurczę, serduszko takie, wiecie. Aż kurde. Jadowity, nie? Te wszystkie tu kontrolki ABS, to wszystko gaśnie, jak się ruszy. Chodzi o to, że obydwa koła muszą się przekręcić no, z równą prędkością i wtedy to wszystko nam gaśnie. No dobra, ale to dlaczego tutaj pokazuję takiego małego brudaska? Słuchajcie, ja ten motocykl za kilka dni biorę na warsztat i poddaję go myciu detailingowemu. Dobrze powiedziałem? Chyba dobrze. No i chodzi o to, że wtedy będzie dane ogłoszenie, motocykl będzie wystawiony mniej więcej w granicach 34 tysiące. Ale może ktoś go będzie chciał kupić trochę taniej, bez umycia. No bo słuchajcie, to, że on jest trochę brudny, ma jakiś tam, nie wiem, gdzieś plamkę smoły, trzeba mu trochę kolektor przeczyścić i tak dalej, no to jest, wiecie, dla mnie 1 albo 2 dni roboty. Jeżeli ktoś by mi tą robotę wziął, no to można tutaj tą cenę trochę ponegocjować. A motocykl jest bardzo fajny. Generalnie jest to oryginalny, bezwypadkowy, nieporysowany, nieuszkodzony. Pewnie jakieś tam ślady użytkowania ma, ale w tej chwili tak za bardzo ich nie widzę, bo nawet z żadną szmatką tutaj go nie obczyszczałem, więc Generalnie nie pamiętam, nie wiem. Nic mi się tutaj w oczy nie rzuca. Motocykl jest w genialnym stanie technicznym, bez żadnych nakładów. Jest, słuchajcie, od pierwszego właściciela. I ma taki pakiet dodatków, ma szybę oryginalną w kuferku, plus tutaj tą drugą. Ta szyba jest regulowana góra-dół oczywiście. Jest tu kontrola trakcji, są tu różne mapy zapłonu. Mamy tutaj handbary, mamy tutaj takie fajne crashpady, takie ślizgi fajne. Kurde, to jest wszystko naprawdę super. Halogeny. Trzy oryginalne kufry z Kawasaki. Mamy tutaj podstawkę centralną. Napędy, oleje, filtry, to wszystko jest tutaj porobione, więc naprawdę motocykl jest bez wkładu. Mi się on tak podoba, słuchajcie, bo oprócz tego, że wiecie, on jest taki, jakieś plamki, ma coś tam po prostu przykurzony, gdzieś ktoś nim pewnie jesienią przejechał, to naprawdę ten motocykl ma w sobie życie. Opony, kurczę, Pirelli Angel GT2, czyli Gran Turismo, tak dobrze mówię, pewnie dobrze. A ten brud, słuchajcie, paluszkiem przejedziemy. No i brud jest, ale na paluszku, a nie na feldze, także naprawdę tutaj nie ma żadnego wielkiego mycia. Także jeżeli ktoś by szukał takiego turystyka z takiej może nie najwyższej półki, ale wiecie, Versys to jest taki trochę większy od CBF-a 1000. On jest jeszcze na tyle mały i lekki, w ogóle motocykl waży z pełnym zbiornikiem paliwa i z tymi trzema kuframi 250 kg, bez kufrów on waży z pełnym zbiornikiem 238 albo 9, także to jest dosyć lekki motocykl i chodzi o to, że to nie jest jakaś wielka i ciężka krowa, także nie stracił ten motocykl swojej uniwersalności, nim się jeździ fajnie po mieście, można sobie te kuferki zdjąć i po prostu używać go do jakiejś tam jazdy na co dzień jako takie daily. A jak chcemy jechać gdzieś dalej, to mamy tutaj konkretną, wysoką, szeroką kierownicę. Ten motocykl jest w miarę wysoki, ma dużą, wygodną kanapę, także wiecie, oprócz tego, że możemy sobie skoczyć do miasta po fajki, no to kurde, możemy jeszcze pojechać sobie tym motocyklem w Polskę albo w Europę. Da się, da się. Ja nie wiem, czy mi się tutaj uda jedną ręką to pokazać. Jak to się zdejmowało. Tak, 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 tak. Zobaczcie, te wszystkie, kurczę, o. Wszystkie te, słuchajcie, kufry boczne i centralne posiadają torby. Oczywiście oryginalne, także to wszystko jest tutaj genialne, tak jak powinno być. Zawieszenie, zobaczcie, mamy tutaj pokrętełko do regulacji. Tu jeszcze mamy taką śrubkę do siły tłumienia. Przednie zawieszenie z upside downa. Również mamy tutaj cały zestaw regulacji. Co prawda są tu manualne regulacje, ale to, co jest fajne w manualnej regulacji, to jest to, że za bardzo nie ma się co popsuć. Także to jest też ogromny plus. Zobaczcie tutaj teraz, otworzymy sobie ten kuferek centralny. I mamy tutaj drugą szybę. Tam całkiem na dole jest torba do kufra centralnego. Tutaj mamy całą, słuchajcie, dokumentację, książki obsługi, jakieś tam opisy różne od drugiej szyby, od czegoś tam, jakieś, no po prostu wszystko, wszystko, wszystko. I tutaj jest regularnie prowadzona, z tego co pamiętam, przynajmniej książka serwisowa, a ostatni wpis był przy Przy 48 tysiącach. Teraz przy 54 jest kolejny zalecany, także na razie przez 2000 mamy spokój, bo motocykl ma w tej chwili przejechane 52, także początek sezonu można zacząć nie robić nic, a generalnie ten serwis, który tutaj trzeba będzie zrobić za te tam 2000, będzie się opierał, wiecie na czym? Na wymianie oleju, czyli żaden koszt. Tak naprawdę bardzo przyjemna praca. Zresztą olej w silniku wygląda jak nowy, tu jest oczko. Ja sobie na niego patrzałem, czyściutki, piękniutki. Ja wiem, że on tu się wydaje w tej chwili ciemny, bo tu jest taki cień od tego dekla, ten dekel mocno wystaje, ale generalnie wygląda to wszystko przepięknie. Także jakby ktoś chciał troszeczkę ponegocjować cenę z tego, co mówiłem, to zapraszam serdecznie, zanim moje paluszki ten motocykl dotkną, bo później będzie odrobinkę więcej kosztować. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się cieplutko w te chłodne, zimowe dni. Do następnego razu. Hej.